Czy mógłby Pan tak krótko opisać, czym zajmuje się Pańska firma?
No, firma nie jest moja, to znaczy ja jej nie mam, tylko jestem najemnym menadżerem korporacji, oficerem takiej struktury nieco militarnej. Przedsiębiorstwo, w którym pracuję, nazywa się Millward Brown i jest częścią sieci globalnej W P P, która jest największą na świecie organizacją zajmującą się komunikacją masową, reklamą, badaniami nad zjawiskami marketingowymi. W skład tej dużej rodziny firm wchodzi sporo agencji reklamowych, takich jak Joe Thompson, jak Rubicon, Ogilvy Mather, Grey i wiele, wiele, wiele innych oraz sporo firm badawczych. Mój oddział tej korporacji, który nazywa się, jak powiedziałem, Millward Brown, jest właśnie odpowiedzialny za badania, badania rynku i opinii publicznej. Ja sam jestem szefem no, tej części tej korporacji, która zajmuje się badaniami jakościowymi w rejonie Europy kontynentalnej, Wielkiej Brytanii i Irlandii. To jest mój obszar, który mi podlega. I równolegle do tego stanowiska pełnię także funkcję no, takiego szefa, to się nazywa M D, Managing Director całej operacji polskiej, czyli nie tylko tej części jakościowej, ale i, ale i ilościowej. Słowem, pracuję w Millward Brown, a ta organizacja para się badaniami marketingowymi oraz badaniami opinii publicznej. Co to jest jedno i drugie, tego pewno socjologom wyjaśniać nie trzeba, bo spora część z nich w tej właśnie branży znajdzie to zatrudnienie, a więc doskonale ta, ten obszar działalności jest im znany.
Ja teraz chciałabym się dowiedzieć, w, na jakich stanowiskach w tego rodzaju firmie właśnie zajmującej się badaniami marketingowymi mogą pracować osoby, które ukończyły socjologię i z jakimi zadaniami wiążą się te stanowiska.
No pewno jest tak, że pracować mogą na stanowisku każdym, bo socjolog to taki ktoś, kto mm, studiował bardzo różne obszary wiedzy i takie bardziej scjentystyczne, twarde, związane z matematyką, modelowaniem jakimś statystycznym, no i mogą być socjologowie bardziej tacy no, humanistycznej orientacji, bardziej, bardziej zainteresowani duchem, filozofią. Znam socjologów, którzy są świetnymi na przykład ekspertami w dziedzinie finansów, pracują w działach finansowych na całym świecie. Znam socjologów, którzy zajmują się badaniem jako takimi. Czyli socjolog tak naprawdę jest zwierzęciem nieco uniwersalnym. Sam jestem socjologiem, to wiem, co mówię. Może pracować na każdym stanowisku. Więc powiedzmy raczej tak, na jakich stanowiskach najczęściej socjologowie pracują w tego rodzaju firmach?
Pewno najczęściej na jednym z trzech fragmentów, czy w jednym z trzech fragmentów działań naszej branży socjologów można spotkać. Socjologowie są albo menadżerami i tu radzą sobie znakomicie, kierują procesami w tego rodzaju firmach i socjologia doskonale przygotowuje do funkcji kierowniczych, jako że uczy zdolności interakcyjnych, interpersonalnych, tłumaczy, nad czym polega budowa skutecznych struktur organizacyjnych. No, tego rodzaju rzeczy świetnie wpaja w umysły swoich studentów. Także nie najgorzej przygotowuje do takich funkcji matematyczno-analitycznych, które przydają się doskonale w analizach finansowych, które są menadżerom, no, nie są obce zapewne. Więc menadżer, socjolog to bardzo jest pomysł dobry. Po wtóre, czy drugi taki obszar, w którym socjologowie mogą znaleźć pracę w naszej branży, no to jest obszar badań ilościowych. Takich badań, w których pomiar dokonywany jest poprzez mierzenie i wyrażanie w języku liczb tego, co mierzone jest, postaw, opinii, zachowań, Bóg wie czego jeszcze innego. No, socjolog, który umie liczyć, zna statystykę dobrze, umie analizować i rozumieć sens ukryty za liczbami, jest bezcennym nabytkiem dla no, działów badań ilościowych w tego rodzaju korporacjach. No i po trzecie, socjologowie, którzy mają skłonność do takich nieco bardziej, powiedziałbym, wdachnowiennych, humanistycznych analiz o takim skrzywieniu psychologicznym, filozoficznym, znajdują miejsce często zatrudnienia w działach badań jakościowych, takich działach, gdzie wykonuje się analizy oparte na oglądzie rzeczywistości, aplikacji języka naturalnego i nie tyle przetwarzania danych wedle, wedle cyfr, ile wedle no, takiego, takiej operacji na symbolach językowych czy pozajęzykowych, ale niekoniecznie skwantyfikowanych. Pomijając fakt, że ten podział między badaniami ilościowymi i jakościowymi jest moim zdaniem całkowicie fałszywy i, i nie daje się obronić, jeśli się poważnie to zastanowić, no to ewidentnie takie działy, departamenty istnieją w firmach badawczych i w obu tych departamentach jako badacze, socjologowie znajdują zatrudnienie. A oprócz tego, jak powiedziałem na wstępie, jako menadżerowie i na tych stanowiskach pierwszych i drugich i trzecich sprawdzają się często lepiej niż absolwenci innych wydziałów.
Już Pan troszeczkę o tym powiedział, ale chciałabym dowiedzieć się, czy uważa Pan, że wiedza zdobyta na studiach socjologicznych przydaje się w, w pracy, czy, czy bardziej absolwenci studiów socjologicznych uczą się pewnych rzeczy w praktyce dopiero?
To jest pytanie oczywiście dobre.
Bo to różnie bywa. Ale powiedziałbym może jakoś tak. Kiedy sam uczyłem się na tym wydziale, a to był trzeci wydział, na którym się uczyłem jakoś tak, bo studiowałem gdzieś wcześniej jeszcze, a potem studiowałem równolegle, no to byłem zawsze zadziwiony takim z jednej strony wszechstronnym, a z drugiej strony powierzchownym podejściem do studiowania na socjologii. No bo tam troszkę jakichś cyfr było, statystyka, metodologia, sam potem pracowałem w zakładzie metodologii, więc to było bardzo mi bliskie. Z drugiej strony filozofia, historia myśli społecznej, socjologicznej, no takie właśnie dyscypliny, jedne miękkie, drugie bardziej twarde. To gdzieś logika, to gdzieś filozofia. Takie, taki kolaż elementów wiedzy bardzo rozrzuconych po różnych sferach umysłowej działalności człowieka. A więc wszechstronność. Z drugiej strony no, pewna powierzchowność. Kiedy się studiuje na przykład statystykę na Wydziale Matematyki, ja miałem przyjemność też tego rodzaju, tego rodzaju doświadczenie mieć w swojej biografii, no to się okazuje, że studiowanie jest bardzo głębokie, poważne, takie no naprawdę do, do podstaw. Na socjologii statystyka jest, trwała półtora roku, była starannie uczona, bardzo, bardzo dobrze, naprawdę świetnie, no ale to nie było jednak dojście do korzeni tego, o czym, o czym mówimy. Potem jest filozofią i tak dalej. No takie miałem przekonanie, że socjolog e, to ktoś taki, kto na salonach świetnie wypadnie, bo na każdy temat będzie miał jakiś ciekawy komentarz, ciekawy do powiedzenia, ale tak naprawdę głęboko na niczym znać się nie będzie. I to było takie przekonanie nieco onieśmielające mnie, studenta socjologii, no w takim właśnie, w takiej właśnie, w takiej świadomości własnej kondycji, która jest kondycją no, salonowego, być może bawidamka, który na trakcie spotkań, rautów osiągnie sukces, ale kiedy przyjdzie mu coś zrobić naprawdę, to będzie miał kłopoty. Z czasem jednak okazało się, że to jest pewna obawa nieuzasadniona, nierozsądna, że tak naprawdę w praktyce, kiedy trzeba wyjść w świat i działać, no taka wąska bardzo specjalizacja do niczego się nikomu nie przydaje. Co się przydaje bardzo, to przydaje się zrozumienie wszechstronne problemów, które mogą, no i zawsze stanowią złożenie wielu rozmaitych no, pól. No, i coś próbuję pojąć, to muszę to i ująć w języku liczb, i coś tam zrozumieć. Świat nie jest jakościowo, ilościowy, Nie składa się z jakichś takich wąskich, wyspecjalizowanych fragmentów, tylko jest wszechstronny. No tak po prostu świat jest, jest zbudowany. I takie różne greckie ideały wykształcenia wszechstronnego, jakaś paideia, kalokogatia, coś tam, prawda? Takie jakieś takie objęcie całości e, obszaru w ten sposób nieco bardziej powierzchowny wydaje się bardziej właściwe, kiedy przechodzimy do praktyki. I trudno wyobrazić sobie coś bardziej praktycznego niż badania rynku, w którym po prostu musimy obejrzeć konsumenta i zrozumieć, co w głowie, w duszy u niego.